Tada! Dzień dobry! Jak widać, wczoraj się pochwaliłem pogodą. I co? Czasem słońce, czasem deszcz. Zrobiło nam się chłodno, ale to nic. Nie takie rzeczy przeżywaliśmy, pamiętamy. 2 tygodnie deszczu. Za chwilę jadę po odbiór samochodu. Pasa doble jest zrobione. Teściu wraca z Velko Tyrnowa. Był tam, no bo szykują się z Natalią do wyjazdu. Ja dopiero, jest późno, już godzina, nie wiem, 13 i dopiero teraz z kamerą w ręku zaczynam biegać w prawo, w lewo, no bo nie było na razie czasu. A propos, ja wiem, kilka osób napisało, że w Niemczech ceny są tańsze. No, ja to wiem, bo mieszkałem też przy Holandii. W Niemczech są ceny tańsze niż w Holandii. Zapewne i w Polsce, zapewne w innych krajach. No, to jest sklep niemiecki, także będą mieli taniej. Nic w tym dziwnego. No co? Ale to ceny mniej więcej są porównywalne, jak w Polsce ceny są porównywalne jak w innych krajach. Wypłaty, to jest chyba ważniejsze. No wypłaty nie są porównywalne, bo są dużo, dużo niższe i Bułgarom na pewno będzie dużo ciężej. Euro, jak już wspominałem, euro u nich jest od dłuższego czasu, no i to jest po prostu może nie kosmetyczna, no ale taka forma łagodniejsza wejścia, bo oni już te euro jakby tutaj mają. To już jest powiązane ze sobą, z ich walutą. Dobra, gadu, gadu, a trzeba jechać po gablotę. No i się śmieje ze mnie.
Będziesz skakał przez...
No i co?
Tata ci podjedzie, otworzy.
I ja w takie wyjście, pożegnanie tutaj ten,
Nie, bo jest jakiś klucz.
a rozmazałem się jak żaba na drzwiach, bo teściu zabrał klucze.
Nie. Aj. Tata ma taki klucz, że może otworzyć, ale nie wie dlaczego chodzi o to, że nie może tego zamknąć. No i zabrał ten zapasowy klucz, a mama ma swoje klucze.
Czyli on otwiera, a nie zamyka.
Nie, nie rozumiem w ogóle, co za klucz.
No to, czyli ma otwieracz, nie klucz.
No tak, otwieracz do puszek, no.
<laughs> Czyli ma otwieracz. Aha, no właśnie, bo taka była były prośby. Słuchajcie, ja bym was wszystkich pozdrowił. Tylko jak ktoś pamięta, taki koncert życzeń był, mój kolega Marcin Gruszczyński, pamiętam, zawsze się śmiał, to tam były takie życzenia dla cioci Gieni od kochającego siostrzeńca. No już wiedzieliśmy, kto na spadek czeka. <laughs> Bo Marcin zawsze komentował, no pewnie na spadek czeka.
Aj, ciutko o pieniądzach, no.
To słuchajcie, ja bym do wszystkich, także serdecznie, ale wszystkich pozdrawiam.
Wszystkich pozdrawiamy, wszystkich.
Tak, bo
7070, ile? Dwie osoby.
7, tak? Dwie?
Albo 7.
7, na pewno 7.
<laughs> Wszystkich.
Także wszystkich pozdrawiamy, niech wam się darzy.
Ja.
A no czekam na teścia, bo co, mam skakać przez mur? Jeden taki przeskoczył, nie?
No nie, no podjedzie, no.
A czy ja jestem elektryk? Dobra, nie zaczynam.
Maciej.
<laughs> Nie zaczynam.
Czekam.
Stay calm. Opla. No i przyjechałem do mechanika odebrać auto. Wymienił mi dwa wahacze, wymienił olej, filtr oleju, filtr powietrza, wymienił hamulce z tyłu, klocki z robocizną, z tymi olejami, z tym całą Aha, jeszcze zrobił mi przegląd. To wszystko razem do kupy kosztowało mnie 750 z robocizną. Wszystko co jest, ja po prostu daję, ja tutaj tak jak mówiłem, ja daję kluczyki i niczym się nie zajmuję, on mi tutaj to wszystko robi. 750. Nie wiem czy, no dla mnie jest ok, no na pewno dużo, dużo taniej niż w Niemczech pewnie, bo mechanik to w Niemczech to wiem ile kosztuje, także człowieka może normalnego to do zawału doprowadzić. Dobra, ja szybko jeszcze do bankomatu, bo mi zabrakło troszkę pieniędzy. Wypłacić trzeba i okej. A teść mój z mechanikiem teraz stoją sobie i kawkę piją. No proszę bardzo, a młody lata. <laughs> Awantura na maksa. Psiejstwo całe wybiegło.
Nie, bo oni już w krzaki, a będzie coś jechało i nie zauważą, strzeli je coś.
No, będzie.
Boże, biedne pieski by były.
Także drogo nie wyszło,
Ty, ja jestem w takim ciężkim szoku, ile za robociznę on wziął.
że
On nie wziął nic.
no nic, nic. No, to jest właśnie to fajne, że
Lepiej, tak, jak to mówią, lepiej mieć przyjaciela niż brać pieniądze.
tak, no po prostu
No będziemy musieli coś wymyślić. Może jak przyjedziemy następnym razem jak ten, no.
jakiś prezent trzeba będzie sprawić. A dwa, bo czytałem teraz komentarz jeden, słuchajcie, ja, bo że Anglicy tutaj przyjeżdżają, że uciekają z Anglii.
Mhm.
No ja to się nie cieszę, bo mnie to nie interesuje w sumie. Czy sąsiad w swojej stodole pali papierosy i rzuca ten co na ziemię. To nie moja sprawa, co tam się dzieje.
No. Ja.
Nie interesuje mnie, co się dzieje w Niemczech, nie interesuje mnie, co się dzieje w Holandii, bo to nie moje sprawy są.
Ty, ja ci coś...
Ja uważam jedno, karma wraca.
Ty, ale to odnośnie karmy, nie? Było tak, że rodzice mieszkali na 9. piętrze, no tata jest palaczem, tak? No <laughs> i palił sobie na balkonie i w ogóle i sąsiadka mówi, no, że pali, bo im leci do domu i w ogóle ble, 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 ble.
I to jakim?
No i tak dupę truła, dupę truła. Ale <laughs> tata powiedział, mówi, słuchaj, mówi, ty się lepiej uspokój, mówi, bo ja się niedługo wyprowadzam. Jeszcze znajdę takiego, mówię, sąsiada dla ciebie, mówię, że będziesz miała naprawdę, mówi, czwórka pali.
Tak.
Na tym samym balkonie.
<laughs>
Jeden im nie wystarczał, zawsze był problem, to teraz 4 osoby palą.
No tak. No ale karma wraca.
Więc karma wraca.
No wracając do tego tematu, ja tutaj się nie cieszę, czy w Anglii jest źle, czy coś, bo mnie to kompletnie nie interesuje.
A, i te kable trzeba do kuchenki tam tacie dać, bo zapomnimy i będzie ten.
No. Tak, no właśnie, bo my tutaj wszystkie rzeczy mieliśmy i po prostu były...
Coś jeszcze wziąć?
Tak, tam reklamówki, a ja wezmę wody. No właśnie. Jutro Natalia z tatą lecą do Polski. Ja muszę, może uda się odebrać mamuśkę ze szpitala, a teść właśnie przed wyjazdem jeszcze ogarnia temat królików i czego jeszcze? I gołębi. Jak to się wchodzi? A, dobra, safe, safe. Słuchajcie, no wchodzę tutaj, tam oczywiście są króle. Ja mówię, a co to jest to? A urosło. Ja mówię, jak urosło? To siedziało pod tym poidełkiem.
Poczekaj, zamknę tylko.
No i wyrosło. I teść mówi, że to zboże. Także teść jeszcze idzie karmić, bo cicho mnie tu, bo jak to się nazywa? No, ze mnie taki gołębiarz jak... Ach, tu jeszcze jesteście. Bo co tu mi po głowie łazi? Proszę. Ty normalnie! Grzeczniej proszę. Bez takich akcji. A tam są? Nie ma. A jeszcze ostatnio były młode. To urosły? Najwidoczniej. A nie, tam coś jeszcze jest. Aha, to są te powyginane. Nie, dobra. Także teść szykuje wszystko przed wyjazdem. A gdzie są te małe?
Co, gołąbki?
Tak.
Już na dole.
Już na dole. No to jednak dobrze myślałem.
Są tu dwa. Dwa tutaj są.
Aha, pochowane są.
Tam.
No.
I jeden jest na dole tam.
Dobra. Dobra, to ja tutaj teściowi nie przeszkadzam w tym jego
Widzisz, jak będziesz wchodził, nie? Jak będziesz wchodził, to sobie zapinaj na to, żeby ci gołębie nie wyleciały.
instrukcję. No, bo może być krzywda.
A potem, jak będziesz wychodził na zewnątrz, to opuść to, żeby ci się nie zatrzasnęło.
No. Bo nie wejdę.
Bo potem nie wejdziesz.
Dobra.
I poczekaj, nie uciekaj, nagrywaj sobie, a nie uciekaj, pokażę ci to.
I wszystko jasne. Widzicie, cała instrukcja musi być tutaj, bo gołąbki to by mnie powiesił. No, a w przyszłym roku będziemy robić z tych desek dach. Tutaj, żeby ładnie siadały na dachu i będzie woliera. Odjechaliśmy na kawałeczek, dosłownie kawałeczek od naszej wioski. Słuchajcie, tam gdzieś dopiero jakieś zabudowanie jest, ale to jest od kolei, a tu dookoła echo. Nikoguśko, cisza, spokój. A my teraz to zmącimy w sumie Natalia, latając. <laughs> Dobra.
Zobaczymy wszystko.
Co ja zagryz, co zagryz, że ja sapię podobno. No jak cały dzień bieganina, cały dzień latanina.
Nie no. Nie, ale ty przeganiasz te koty, jakby coś wchodzi kotek po to, żeby zaznaczyć, że jest, a nie wchodzą szczury, myszy i będziesz ganiał niedługo za myszami tutaj.
Kot wchodzi do sypialni. I co ma on zaznaczyć tam?
No to co?
Ja zaznaczam, starczy.
Zaznaczyć twoją głąbię poduszkę. <laughs>
<laughs> Się kładły na mojej poduszce.
O, mysz, chodź myszka.
Nie ma, zmił się. Mniej cholery. Za dzisiejszy odcinek bardzo dziękujemy. Z całą bandą kociarstwa, psiarstwa.
<laughs>
Troszeczkę pogoda się u nas zmieniła. Mam nadzieję, że u was jest dużo lepiej.
No tak właśnie, raz tak, raz tak, tak.
Bo widać, nie, że ktoś się ubrał.
Raz tak, raz tak. Mi jest zimno. Mi jest po prostu zimno.
No jest. Było teraz, mieliśmy ponad 20 stopni, a teraz jest poniżej. Jutro słyszałem, że ma być koło 15-16, także...
W Polsce ma być 8,
A wy lecicie do Polski.
więc tam będzie hardkorowo. Dla mnie akurat.
Tak, a ja z mamusią będziemy sobie tutaj pasać te kotki. No.
<laughs> Ja nie wierzę. Zabierzcie go. Oddam. Trochę używany, ale tego.
Ty, poczekaj, bo ktoś na mnie dziadek napisał, że ja jestem dziadek.
Opchnę go.
No dobra, to ja jestem dziadek. Ale także serdecznie pozdrawiam.
Ja nie jestem Ukrainka.
<laughs>
Nie jestem Ukrainka, mieszanka Argentyny podobno z Polską, ale jaka prawda, tak nie wiem.
Czyli tak, czyli ty jesteś mieszanka Argentyny z Polską, to takie tango z kujawiakiem.
Ale ty też jesteś mieszany, ty nie jesteś czystym Polakiem.
Tango, no jak ja, no nie, to u mnie to jest, znaczy ja jestem czysty Polak, przepraszam, ale u mnie to jest w tych, no tak.
No. Kundel.
Niech wam się darzy. <laughs>
Odsprzedam go, jak chcecie, to bierzcie, nie? Tylko z dopłatą.
Pozdrawiamy.
<laughs> Rekompensata się należy. <laughs> No to na razie, pa.
Ciao.
<laughs>